Kochani, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj na moment zastanowili się nad naszymi reakcjami. Różne zdarzenia nas spotykają w życiu, różnych ludzi los stawia nam na naszej drodze, różne rozmowy prowadzimy i stąd bardzo różnie reagujemy. A przecież gdy sobie zdamy z tego sprawę, gdy bardziej się nad tym zastanowimy, to właśnie nasze reakcje są jakby głównymi sprawcami tego, jak nam się żyje. Czy dzień kończymy w sposób zadowolony, w sposób satysfakcjonujący, czy mamy jakieś wyrzuty sumienia, że może nie tak zareagowaliśmy, nie tak coś powiedzieliśmy i obarczamy się tym. Jeżeli chodzi o nasze reakcje, to proponuję, żebyśmy po pierwsze uświadomili sobie, że można to zapisać w takim jakby bardzo prostym wzorze. Jest bodziec, reakcja. Bodziec, reakcja. I teraz chciałbym, żebyśmy ten wzór o jeszcze jeden czynnik poszerzyli. Coś niezmiernie ważnego. Między bodźcem a reakcją jest pewna przestrzeń. Przestrzeń, która może być wypełniona przez nas. I jak tą przestrzeń wypełnimy, co w tej przestrzeni napiszemy, co pomyślimy, taka będzie nasza reakcja. Kochani, jeżeli tak naprawdę przemyślimy to, to komfort naszych relacji nie ma siły, żeby się nie zmienił. Nie ma siły. Gdy się czyta ludzi, którzy odnieśli ogromne sukcesy, ale też ludzi, którzy odnieśli sukcesy w życiu małżeńskim, zawodowym, biznesowym, to bardzo często pojawia się takie zdanie, które mówi: ja od pewnego czasu zacząłem się zastanawiać, Co umieścić w przestrzeni między bodźcem a reakcją. I jeżeli umiałam, umiałem zahamować odpowiedź, zagospodarować tą przestrzeń między bodźcem a reakcją, to zauważyłam, zauważyłem, że moje życie na wielu płaszczyznach zaczęło się bardzo pozytywnie zmieniać. Tylko to wymaga ćwiczenia, to wymaga jakiegoś zastanowienia się i wdrożenia w nasze codzienne życie. Proszę pamiętać, jest bodziec, reakcja, a między tym jest przestrzeń, w którą możemy włożyć nasze myśli, którą możemy zapisać, którą możemy przeformułować tak, żebyśmy my i rozmówcy, czy sprawy, które dotyczy reakcja, przybrały korzystny obrót. Mało osób zdaje sobie z tego sprawę, jak ważna jest ta przestrzeń, jak ważna jest ta pauza między bodźcem a reakcją. Kochani, życzę tego, żeby nam to weszło w krwioobieg, żeby nam to weszło w naszą wyobraźnię i żebyśmy pamiętali o tym, że nie musimy pochopnie, nie musimy emocjonalnie od razu reagować. Oczywiście są sytuacje, gdzie reakcja jest wymagana natychmiastowa, ale większość sytuacji ma bodziec, przestrzeń i reakcję. Jeżeli powolutku zaczniemy sobie to uświadamiać i ćwiczyć, to nie ma siły, żeby nasze życie nie osiągnęło wielu, wielu pozytywnych rozwiązań, bo nagle się okaże, że za wiele spraw bierzemy odpowiedzialność. Także tego Państwu sobie też życzę. Kochani, pozdrawiam wszystkich, wszystkich bez wyjątku. Do zobaczenia na tych naszych ludzkich drogach. Trzymajcie się, kochani, ciepło, bo na dworze jest zimno. Jeszcze raz dobrej, spokojnej niedzieli. Do zobaczenia.